Cześć, z tej strony TheBartek. Właśnie chciałem Wam powiedzieć, że organizujemy konkurs razem z Waksu. Robimy konkurs na promo kanału. Jedynie co musicie zrobić, to zasubskrybować nasze kanały. Oczywiście mój kanał musicie zasubskrybować i zasubskrybować Waksu. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie i będą oczywiście sprawdzane, czy ta osoba będzie nas subskrybować. Jeżeli nie, to nie będzie brana pod uwagę. I to muszą być subskrypcje publiczne, bo jeżeli nie zobaczymy, czy ta osoba nas subskrybuje, no to wtedy no nie mogą to być subskrypcje prywatne, tylko muszą to być subskrypcje publiczne, żebyśmy zobaczyli, czy ta osoba nas subskrybuje, więc musicie zasubskrybować nas. Link do kanału Waksu w opisie, więc do niego też wpadać. Też od niego się trochę też dowiecie, więc zasubskrybujcie nas. No i pod komentarzami, pod filmem napiszcie w komentarzach biorę udział. Biorę udział w konkursie. I to w zasadzie tyle. I tam Waksu będzie losować ze wszystkich komentarzy i ze swoich, i z moich, i ta osoba będzie wylosowana i wtedy wypromujemy jego kanał. Tylko po prostu musicie zasubskrybować nasze kanały i to muszą być subskrypcje publiczne, nie prywatne, tylko publiczne. No i wtedy ta osoba zostanie wylosowana i wypromujemy jego kanał. Więc kto chce wziąć udział w konkursie, pod filmem w komentarzach napiszcie biorę udział w konkursie. Wyniki będą, trochę będzie trzeba poczekać, ale wyniki ogłosimy już niedługo, więc subskrybować nasze kanały i wyczekujcie, więc jeżeli chcecie poznać więcej informacji, wpadajcie do Waksu, więc ogłaszamy konkurs. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. To taka informacja, że organizujemy konkurs. Cześć, miłego dnia!